Baśń z Anglii, An English Folktale. Olbrzym George, George the Giant.
And I'm so glad I'm not in school, boss. So glad I'm not in school. And we're holding up the bypass. Oh, me and my dad having a top laugh. Oh, oh, I'm sitting on the toolbox. Oh, and I'm so glad I'm not in school, boss. So glad I'm not in school.
Olbrzym George żył od wielu wieków w jaskini wściekłości. George the Giant had lived for centuries in the Cave of Anger. Olbrzymy były spokojnymi samotnikami do czasu, kiedy pojawił się król Terry Straszliwy i oskarżył ich o zrujnowanie ich plonów. The giants were peaceful, solitary beings up until the time when King Terry the Terrible accused them of ruining the harvest. Król Straszliwy Terry rozkazał, żeby wybić wszystkie olbrzymy. King Terry then ordered that the giants be hunted down. I tylko jeden, jedyny olbrzym George przeżył. Only George survived this. Od tamtej pory stał się najbardziej nieznośnym stworzeniem, jakie kiedykolwiek było na ziemi. And since then he had become the most ferocious creature there had ever been. Stał się niezwyciężony i każdy, kto wszedł do jego jaskini, źle kończył, bez względu na to, jak mocny albo jak odważny ten ktoś był. He became invincible, and anyone who entered his cave came to a sticky end, no matter how brave or how powerful they were.
Well, I'm rumbling in this JCB. I'm 5 years old, my dad's a giant sitting beside me, and the engine rattles my bum like While we're singing, don't forget your shovel if you want to go and work. My dad's probably had a bloody hard day, but he's being good fun and bubbling and joking way. And the procession of cars stuck behind are getting all impatient and angry, but we don't mind. We're holding up the bypass. Oh,
Wielu późniejszych królów, zawstydzonych zachowaniem Terry'ego Straszliwego, próbowało jakiejś ugody z George'em, ale wszystko na próżno. Many past kings, ashamed by the behavior of Terry the Terrible, had tried to make peace with George, but it was all in vain. Jego wściekłość i furia oznaczały, że on zniszczy każdego człowieka, na którego padł jego wzrok. His anger and fury meant that he would do away with any human being he ever clapped eyes on. I nawet nie słuchał człowieka. Nie słuchał, co tamten miał do powiedzenia. Without listening to what they said. Mimo że królowie teraz już zostawili go w spokoju, George nienawidził ludzi i ta nienawiść pozostała tak silna jak zawsze. Even though the kings now left him alone, George's hatred for humans remained as strong as ever.
so glad I'm not in school, boss. So glad I'm not in school. And we're holding up the bypass. Oh, me and my dad having a top laugh. Oh, oh, I'm sitting on the toolbox. Oh, and I'm so glad I'm not in school, boss. So glad I'm not in school. Said I'm Luke, I'm 5, and my dad's Bruce Lee. Drives me round in his JCB. I'm Luke, I'm 5, and my dad's Bruce Lee. Drives me round in his JCB. I'm Luke, I'm 5, and my dad's Bruce Lee. Drives me round in his JCB. I'm Luke, I'm 5, and my dad's Bruce Lee. Drives me round, and we're holding up the bypass. Whoa, me and my dad having a top laugh.
Z tego powodu, że w jaskini George'a był niezwykły skarb, wielu żądnych przygody ludzi i wojowników przybywało ze wszystkich krańców świata, żeby mu ten skarb zabrać. For there was a fabulous treasure inside George's cave, and many adventurers and warriors came there from all corners of the world to try to take it.
Lee drives me round in his JCB.
I tak pewnego dnia młoda księżniczka w królestwie została ukąszona przez węża z bagien. Even so, one day the young princess was bitten by a snake from the swamps. Jedynym antidotum na to ukąszenie był sekretny eliksir znany tylko olbrzymom. The only antidote was a secret potion known only to giants. Więc król nie miał wyboru. Musiał żebrać, musiał błagać o pomoc George'a. So the king had no choice but to beg for George's help. I tak wysłał swoich najlepszych żołnierzy, swoich najodważniejszych rycerzy, obiecując im, że jeżeli któryś z nich odniesie sukces, to będzie mógł poślubić księżniczkę. He sent his best soldiers and his bravest knights, promising them that if one of them was successful, they would marry the princess. Jednakże ani ich magiczne tarcze, ani najsilniejsza broń, ani najbardziej lśniąca zbroja nie wskórały nic w starciu z furią George'a. However, neither their magic shields, their most powerful weapons, nor their most gleaming armor could do anything in the face of George's fury. W końcu król zaczął błagać o pomoc w całym swoim królestwie, nadal obiecując rękę księżniczki i oferując opiekę najlepszych czarowników. Finally, the king asked for help throughout the kingdom, still promising the princess's hand and offering the protection of the best wizards.
In by this summer green grass, and we're like giants up here in our big yellow digger, like Zoids or Transformers, or maybe even bigger. And I want to transform into a Tyrannosaurus Rex and eat up all the bullies and the teachers and their pets. And I'll tell all my mates my dad's B.A. Baracus, only with a JCB and Bruce Lee's nunchuckers. And we're holding up the bypass. Oh, me and my dad having a top laugh. Oh, oh, oh.
Sitting on the toolbox. Oh, and I'm so glad I'm not in school, boss. So glad I'm not in school.
Wielu próbowało, uzbrojeni na różne sposoby, chronieni przez najlepszą magię, nawet niektórzy byli niewidzialni. Many tried, armed in all sorts of different ways and protected by the best magic, including even an easy invisibility spell. Ale każdy jeden z nich odniósł porażkę. But every last one of them failed. Wtedy, pewnego dnia, młody muzyk pojawił się w jaskini George'a i był uzbrojony jedynie w harfę. Then, one day, a young musician turned up at George's cave, armed only with a harp. I poprosił czarodziejów: chciałbym się zmienić w pięknego kwiata, który miałby głos anioła. He made a plea to the wizards. I want to change into a beautiful flower and have the voice of an angel.
My dad Bruce Lee drives me round in his JCB on Luke on 5, and my dad Bruce Lee drives me round in his JCB.
I pojawił się u wejścia do jaskini niezwykle piękny kwiat, który śpiewał uroczą melodię do dźwięków harfy. And so there appeared at the cave entrance an incredibly beautiful flower which was singing a lovely tune to the sound of a harp. Olbrzym George do tej pory słyszał tylko brzęk i szczęk broni, tarcz, uzbrojenia. George the Giant was used to hearing only the ugly clanking of weapons, shields and armor. Usłyszawszy coś tak bardzo innego, coś tak cudownego, jego złość zaczęła ustępować. On hearing something so different, so wonderful, his anger started to subside. Kwiat śpiewał dalej, a George przybliżał się do niego. The flower kept singing and George moved closer.
Wziął kwiat w swoją dłoń, żeby mógł lepiej go usłyszeć. He took the flower in his hand so he would be able to hear it better. Pieśń była opowieścią o księżniczce, która była bliska śmierci i która mogła być ochroniona, uratowana tylko przez olbrzyma o dobrym sercu. The song was the story of a young princess close to death who could only be saved by a good-hearted giant.
And we pull over, let cars pass, and pull off again, speeding by this summer green grass. And we're like giants up here in our big yellow digger, like Zoids or Transformers, or maybe even bigger. And I want to transform into a Tyrannosaurus Rex and eat up all the bullies and the teachers and their pets. And I'll tell all my mates my dad's B.A. Baracus, only with a JCB and Bruce Lee's nunchuckers.
Olbrzym Jerzy był poruszony tą pieśnią i słuchał z wielkim uczuciem. George was moved and listened with great emotion. Był tak cichy i spokojny, że ten kwiat czuł, że może bezpiecznie przestać śpiewać. He became so calm and tranquil that the flower felt it was safe enough to stop singing. I w swoim normalnym głosie mówionym, takim właśnie głosem mówionym powiedział George'owi historię księżniczki i to, jak bardzo potrzebowała teraz pomocy George'a. And in his normal speaking voice, he told George all about the princess and how she needed George's help. Również powiedział, że król bardzo pragnie sprawiedliwości i trwałego pokoju z George'em. He also told George that the king wanted to come a fair and lasting peace agreement with him.
George, zmęczony tak długim czasem walki i widząc prawdę w tym, co kwiat mu opowiadał, opuścił swoją jaskinię i zostawił za sobą swoją złość. Poszedł, żeby uzdrowić księżniczkę. George, tired of so much fighting and seeing the truth of what the flower was telling him, left his cave and his anger behind and went to heal the princess.
Well, I'm rumbling in this JCB. I'm 5 years old, my dad's a giant sitting beside me, and the engine rattles my bum like berserk while we're singing, don't forget your shovel if you want to go to work. My dad's probably had a bloody hard day, but he's being good fun and bubbling and joking away.
Młody muzyk nie tylko pokonał złość George'a, ale również zyskał serce księżniczki i serca wszystkich w królestwie. The young musician not only overcame George's anger, he also won the princess's heart and the hearts of all in the kingdom. W końcu stał się najlepszym królem, którego ta ziemia kiedykolwiek miała. Eventually he became the best king that land had ever had.
And pull up again, speeding by this summer green grass, and we're like giants up here in our big yellow digger, like Zoids or Transformers or maybe even bigger. And I want to transform into a Tyrannosaurus Rex and eat up all the bullies and the teachers and their pets. And I'll tell all my mates my dad's be a Baracus, only with a JCB and Bruce Lee's nunchuckers.
And we're holding up the bypass. Oh, me and my dad having a top laugh. Oh, oh, oh. Sitting on the toolbox. Oh, and I'm so glad I'm not in school, boss. So glad I'm not in school. And we're holding up the bypass. Oh, me and my dad having a top laugh. Oh, oh, I'm sitting on the toolbox. Oh, and I'm so glad I'm not in school, boss. So glad I'm not in school.
Bye!